Dolny Śląsk. Tereny Riese Gontowa. Z Marcinem się tak szwendamy. I tak my przystanęli przy tej rurze. sto pięćdziesiątka to będzie, nie chyba? Jest Marcin jakby co.
Tak będzie gdzieś.
No, a w dole widzicie pozostałości po dawnej harendzie. Zaraz podejdziemy pokazać, nie wyłączając się, że jesteśmy na Gontowej. Ciekawe, co ta rura odwadnia, nie? Hmm. Stojąc chwilę przy tym cugu tej wody, tak by coś pompowało tą wodę, patrzcie. Albo po prostu to jest tylko moja wyobraźnia i moje jakieś skojarzenia, ale nieraz na kopalni widziałem, jak coś pompowało, to właśnie strumyk był taki nieregularny, tak było. Skokami szedł strumień. Patrzcie. Widzicie? A? E. Każdy może mieć swoje wersje, skojarzenia i ja tak myślę, że coś by pompowano stamtąd, czyli z powyżej. Nie wiem. Każdy może sobie dopowiadać różne wersje na temat Riese, a ja też mam prawo do tego. Nikt mi nie zabroni. Nic nie odkryłem i nie odkryjemy nowego. Gdzie jest Marcin? Tam macie sztolnia, a tu macie ta rura idzie tam. Tak by prosto z tych sztolni, nie? A, widzicie, że jesteśmy. Tam poniżej nie będę szedł, bo to jest temat na kiedy indziej. Ostatnio na filmiku mówiłem, z Robertem spróbujemy zrobić eksperyment, badanie czegoś, na razie nie mówię czego, czy tam autentycznie może być sztolnia zasypano, odstrzelono, ale to ja przyjadę z Robertem i pokażemy, co my chcemy tutaj podziałać i na swój sposób coś zbadać, a na pewno jeszcze tego nikt nie robił, także Muszę tu ściągnąć Roberta, przyjedziemy jak to z Robertem na jakiś weekendzik i będziemy coś działać. A tu macie wejście do sztolni, które już jest obsypano, zawalono. Temat się zakończył. Dobra, na razie tyle. Pozdro z Dolnego Śląska, z Gór Sowich, z Riese. Trzymajcie się. I do zasiemka. A my coś podziałamy z Robertem. Ale tak mówiłem, dowiecie się w swoim czasie. Do zaś.